Cześć widzowie, dzisiaj wam zaprezentuję mój serwer Minecraft, na którym będziecie też mogli grać, y, jak mi dodacie. Mój tag gracza to jest tutaj, macie Pawlo X D, ty y, wpiszcie sobie ten tag gracza, dodajcie mnie do znajomych na Bedrocku, a ja was tutaj y, będziecie mogli grać na moim serwie. Y, no i co? Y, no i co? Wam będę teraz y, pokazywać go. I mam ogólnie zrobione ranki, jak widzicie mam owner, właściciela, rankę. Y, no i co, ja wam będę pokazywać ten serwer mój. No i co, yy, pa, popatrzycie sobie, jak on wygląda. Dobra widzowie, jak widzicie, pojawiamy się tutaj w takim pomieszczeniu i tutaj macie tabliczki napisane. To są tryby, na których możesz y, grać, miłego grania. I tutaj ogólnie jest pierwszy spawn. Tutaj mamy box P V P, a tutaj mamy kopalnię i co jeden, i co jakiś dzień, y, co jeden dzień będzie tutaj y, w skrzynce kilof i będą różne rudy, będziecie mogli sobie pokopać, a później wy, a później zrobić z nich na przykład złoto, nie? Jak wykopiecie, to ja napiszecie na czacie mi, czy, czy w ogóle y, ja wam dam jakąś propozycję, co chcecie, co, co macie do kupienia w ogóle za te rudy. No i wtedy jak mi dacie, to, to dostaniecie. Będziecie na przykład mogli sobie kupić o tutaj taki totem nieśmiertelności i w ogóle zbroję taką całą. No i teraz tak, pierwsze to box P V P. Tutaj możecie się ogólnie bić, bo nie jest to dopracowane, nie mam tutaj tak żadnych modów. To jest y, tryb box P V P i tutaj ogólnie y, nie oszukujemy. Tutaj y, ogólnie można się bić, ale zawsze bijemy się tutaj po prostu y, na, na tym, na y, tutaj poza linią, tak? Ok, teraz wam mniej więcej pokażę kopanie. Y, Wam to zaprezentuję wszystko. Tutaj y, będą różne rudy, na przykład węgiel, nie? Y, Złoto, diamenty. Tutaj będzie nawet jakaś żelazny kilof. Y, I będziecie, jak je wszystkie wykopiecie, to wtedy y, ja piszecie do mnie na czacie, ja wam odpisuję i, i powiem wam, co możecie za to wykupić, za te rudy. No i w ogóle, nie? No, tak więc to tak będzie wyglądać. Tutaj jeszcze, jeszcze będę w sumie mieć plan, żeby zrobić jakieś inne tryby. Tutaj ben, no, będę robić i ogólnie na razie jeszcze nie mam planów, ale jaki tryb by wymyślić, ale wiem, że będę jeszcze robić, tak? No i myślę, że y, serweryk wam się spodobał. Y, no i ja jeszcze wam raz pokażę mój tag gracza. O, proszę bardzo, tutaj jest. Y, tutaj Tutaj pa Pawlo X D, jak widzicie, tutaj macie, o, o tutaj, tutaj pisze Pawlo X D, nie? Widzicie tutaj. No co, no tak więc to jest mój serwer. Jeszcze będę tutaj inne y, tryby w ogóle robić i w ogóle. Y, no i co, wbijajcie i ja, y, dodawajcie mnie i wtedy sobie tutaj pogracie, będziecie się mogli walczyć. Ja wam tutaj pokażę jeszcze y, ten cały tryb, tak, tutaj będzie, tutaj będzie robiona walka. No i co, no i to tyle, nie, chyba. No tutaj też kopalnie i w ogóle będę, będą inny też tryb, jeszcze raz mówię. No i co, widzowie, wbijajcie ogólnie na serwer, nie? I co, siema, pa!